Dziś kamera Aktywnej Częstochowy miała okazję zobaczyć otwarcie nowej hali magazynowej przy ulicy Ekonomicznej pięć. W ramach tej inwestycji Agencja Rozwoju Regionalnego wynajęła powierzchnię nowemu najemcy, czyli firmie Zielona Energia, która specjalizuje się produkcją paneli fotowoltaicznych.
W ramach programu Teraz Lepsza Praca realizujemy wiele e, przedsięwzięć, które są korzystne dla przedsiębiorców, po to, żeby się rozwijali, po to, żeby dawali miejsca pracy, po to, żeby mieszkańcom e, żyło się lepiej, bo będą mieć dobre, lepsze miejsca pracy. W ramach właśnie programu Lepsza Praca. E, Agencja Rozwoju Regionalnego właśnie ukończyła kolejny etap swojej działalności, kolejną dużą halę po to, żeby przedsiębiorcy, którzy będą chcieli wejść już na gotowe i zacząć działalność i już zatrudniać pracowników, mogli to realizować właśnie w obiektach zrealizowanych przez Agencję Rozwoju Regionalnego. Bardzo się cieszę, że mamy takie możliwości, bardzo się cieszę, że odpowiadamy na potrzeby przedsiębiorców i bardzo się cieszę, że powstają nowe, lepsze miejsca pracy w Częstochowie.
Nowa inwestycja magazynowa to bardzo duży krok w roz- dalszym rozwoju naszej spółki. Do tej pory y, korzystaliśmy z wynajmowanego magazynu pod Warszawą i stwierdziliśmy, że to jest najwyższy czas, aby otworzyć własne centrum logistyczne i, i dalej rozwijać y, mocno tą gałąź właśnie logistyczną w naszej spółce. To jest o tyle istotna, istotne zagadnienie, że spółka cały czas notuje bardzo duże wzrosty i no, nie ukrywajmy, własne centrum logistyczne dość znacznie ułatwi cały proces dostarczania naszych instalacji do klientów. Ja jestem rodowitym częstochowianinem, nie wyobrażam sobie, żeby to mogło być inne, inne, inne miejsce. Spółka powstała w Częstochowie, spółka się rozwija w Częstochowie. Oczywiście nie sposób nie wspomnieć o, o bardzo dużym biurze, które, które posiadamy w Warszawie. Natomiast to biuro to, to jest głównie działalność operacyjna spółki, a, a cała logistyka i dostarczanie pozostaje w Częstochowie.
Przede wszystkim mamy w tym nowym obiekcie nowego najemcę, a to jest właśnie Zielona Energia, czyli firma, która zajmuje się montażem, sprzedażą paneli fotowoltaicznych. Tu się z tego przede wszystkim cieszymy. Także ten segment, pierwszy segment B jest zagospodarowany już przez Zieloną Energię. Segment A ciągle jest dostępny, także zapraszamy przedsiębiorców, którzy chcieliby skorzystać z tej nowej powierzchni. Powierzchnia jest wybudowana w stan- standardzie wysokim, ja myślę, jeżeli chodzi o rynek hal magazynowo-produkcyjnych. Jest w pełni wyposażony we wszystkie systemy, wentylację, klimatyzację. Zaplecze socjalno-biurowe sto dwadzieścia siedem metrów kwadratowych, prysznice, łazienki, szatnie, pomieszczenia biurowe. Hala dziewięćset osiemdziesiąt metrów kwadratowych, ta dla Zielonej Energii jest z dokiem rozładunkowym, załadunkowym, także wielkiego gabarytu ładunki także mogą tutaj na tę halę przychodzić.